Paweł Małaszyński, znany polski aktor, niedawno dokonał ważnej decyzji w swojej karierze, kończąc wieloletnią współpracę z Teatrem Kwadrat. Jego odejście nie było łatwe, a kontekst, w jakim to nastąpiło, zdaje się być pełen emocjonalnych i profesjonalnych zawirowań. W lutym tego roku Małaszyński poinformował swoich obserwatorów na Instagramie o tej zmianie, pisząc: Nie zobaczycie mnie już w żadnym spektaklu przy ulicy Marszałkowskiej 138. Decyzja o odejściu nie była łatwa, ale w zaistniałej sytuacji i atmosferze, jaka panuje w teatrze od zeszłego roku, uznałam, że nie mogę postąpić inaczej. Zmiana ta jest dla aktora początkiem nowego etapu w życiu, który sam opisuje jako wyzwanie, zmuszające go do adaptacji do nowych warunków zawodowych, z dala od dotychczasowego domu teatralnego. W rozmowie z Newserią Lifestyle podkreślił, że musiał podjąć trudną decyzję, która przekształciła go w wolnego strzelca. Nie planowałem tego, ale tak jest. Trzeba było się wziąć w garść, zostawić przeszłość za sobą, pogodzić się z tym, co się wydarzyło, i iść dalej. Najłatwiej jest się poddać, ale nie, ja tego nie zrobię. Teraz trzeba się zmierzyć z nowymi wyzwaniami i od początku wytaczać sobie nową ścieżkę. Przejście Pawła Małaszyńskiego w nową fazę jego kariery artystycznej wydaje się być pełne wyzwań, ale również obfituje w nowe możliwości. Po odejściu z Teatru Kwadrat, Małaszyński szybko znalazł nowe środowisko artystyczne, które przyjęło go z otwartymi ramionami, co miało kluczowe znaczenie dla jego samopoczucia i dalszej kariery. Ważne wsparcie przyszło od Artura Barcisia, który zaproponował Małaszyńskiemu angaż w spektaklu Barabuum. Jego zaangażowanie i wsparcie w tak trudnym momencie miały ogromne znaczenie dla aktora. Małaszyński wyraził swoją wdzięczność w następujących słowach: Jestem bardzo wdzięczny Arturowi Barcisiowi i producentowi Karolowi, którzy odezwali się do mnie od razu po tym, jak usłyszeli o mojej sytuacji i zaproponowali mi tę sztukę. To pokazuje, jak w branży filmowej i teatralnej, relacje międzyludzkie i profesjonalne wsparcie mogą mieć znaczący wpływ na życie zawodowe i osobiste artystów. Dodatkowo, Wojciech Malajkat również zaoferował wsparcie Małaszyńskiemu, co pomogło mu uporać się z emocjonalnymi konsekwencjami odejścia z poprzedniego miejsca pracy. Małaszyński podkreślił, jak ważne dla niego jest, aby być otoczonym przez ludzi, którzy tworzą przyjazną i wspierającą atmosferę. Ja jestem facetem, który bardzo się przyzwyczaja do ludzi.
Lubię mieć dobry kontakt, lubię mieć fajną atmosferę w miejscu pracy, bo na tym też to polega i właśnie tutaj ją odnalazłem, mówił aktor. Małaszyński z optymizmem patrzy w przyszłość, co świadczy o jego zdolności do adaptacji i optymizmu. Jego słowa: uśmiecham się do swojej przyszłości, bo tak jak mówię, trzeba żyć dalej, pokazują, że mimo trudności jest gotów iść naprzód i cieszyć się z nowych możliwości.